Mam dobrą wiadomość na sam początek tego nagrania, więc witam Was jeszcze przed <laughs> finalnym powitaniem. Otóż tuż po rozmowie okazało się, że gościni tej rozmowy, czyli doktorantka Marta Siepsiak, będzie prowadzić w maju dwa webinary, które będą dotyczyły tematyki nadwrażliwości na hałas oraz osobno właśnie drugi z nich będzie poświęcony rozmowie, której wysłuchacie, na temat mizofonii. Linki do tych webinarów znajdziecie w opisie do tego materiału. No i zapraszam do wysłuchania tej rozmowy, która była wyemitowana na antenie Radia Luz. Miłego słuchania. Cześć, cześć. Minęła już godzina siedemnasta i to parę chwil temu, co oznacza właśnie po tym dżinglu, który usłyszeliście, naszej zajawce można powiedzieć, że zaczynamy kolejne wydanie popularnej naukowej audycji na Synapsach. Z wami wita się, no nie pierwszy i nie ostatni raz na pewno, Paweł Chlastacz, a tematem, który dzisiaj będzie właśnie obecny wśród nas, z nami przez najbliższą godzinę, będzie pojęcie, które jeśli nie jest wam znajome, to tym bardziej według mnie warto będzie się o nim dowiedzieć, ponieważ tematem tego spotkania jest mizofonia i o tym, czym jest mizofonia, czym nie jest mizofonia, jak się bada mizofonię, to wszystko będzie możliwe dzięki towarzystwu naszej dzisiejszej gościni, która jest psycholożką, terapeutką dziecięcą, doktorantką na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, aktywną badaczką właśnie między innymi na temat mizofonii. Jest to Marta Siepsiak. Cześć, witam Ciebie w sumie już drugi raz na naszej antenie.
Tak, dzień dobry. Drugi raz się słyszymy.
Najpierw przedstaw nam troszeczkę szerzej swoją personę, Marto. Czym się tutaj naukowo zajmujesz na uniwersytecie?
Właśnie kończę doktorat, za kilka tygodni będę się bronić. A moje badania dotyczą mizofonii, ogólnie nadwrażliwości na dźwięki, głównie mizofonii. U dzieci, u dorosłych, takich psychofizjologicznych korelatów, psychologicznych, psychiatrycznych, audiologicznych, tak bardzo szeroko sprawdzaliśmy, czym jest mizofonia, z czym jest związana.
Czym jest mizofonia? Co to po prostu jest? Opowiedz nam tutaj w kilka minut.
Mizofonia to jest taki rodzaj nadwrażliwości na dźwięki, taki specyficzny rodzaj nadwrażliwości, bo to jest taka nadwrażliwość na specyficzne dźwięki, na wybrane dźwięki, raczej ciche, takie powtarzalne. To nie chodzi o to, że ktoś jest nadwrażliwy na hałas, może być też nadwrażliwy na hałas, ale to nie jest ten typ. Jest taka bardzo no, poważna rzecz, no bo utrudnia funkcjonowanie, to nie jest kwestia tego, że się czegoś nie lubi, czy nawet nienawidzi, tylko tego, że ma się tak silne reakcje psychofizjologiczne, że trudno na przykład wykonywać normalną pracę, trudno zjeść z kimś obiad, trudno usiedzieć w tramwaju, czy gdzieś tam dojechać do celu. No bardzo, w bardzo różnych obszarach życia ta mizofonia może dokuczać poważnie.
Kiedy najczęściej pojawia się u osób takich młodych, u nastolatków, ale też młodszych. W naszych badaniach akurat tych, które ogłaszałam tutaj jakiś czas temu, jak z sobą rozmawiałam, to właśnie w tych badaniach wyszło nam, że ponad pięćdziesiąt procent tych osób, które badałyśmy, to już miała mizofonię do siódmego roku życia. Było nawet kilkoro dzieci, które miały mizofonię około trzeciego roku życia, więc bardzo wcześnie. No i tak się rozwija to właśnie. Może być też w późniejszym wieku oczywiście, ale zazwyczaj to jest wiek taki młody, nastoletni, dziecięcy, nastoletni, młoda dorosłość, że się pojawia.
Mhm. Co wiemy jak na razie o przyczynach występowania mizofonii?
No tak nie za dużo wiemy. To tak trudno też powiedzieć, jaka jest przyczyna i myślę, że też nie ma jednej przyczyny. No tak jak w każdym innym zaburzeniu, jednej przyczyny nie ma. Właściwie trudno mi sobie, trudno, trudno mi teraz e, przypomnieć sobie jakieś zaburzenie, jeśli w ogóle takie istnieje, które ma jedną przyczynę. Zazwyczaj to jest trochę genów, trochę biologii, trochę środowiska, e, trochę, no tro-, po trochu z wszystkiego. Skąd, skąd się bierze mizofonia? Naprawdę tego nie wiemy. Być może to jest jakaś pozostałość, że u pewnych osób to nasilenie reakcji na takie odgłosy, które powiedzmy kiedyś tam mogły być zagrażające, mlaskania, czyli nie wiem, jak się jakieś zwierzę zbliżało i mlaskało, to mogło być potencjalnie niebezpieczne, ale to jest taka hipoteza no mocno no, wybujała trochę. Czy tak jest, czy tak nie jest, nie wiadomo.
Czy jest to coś, co powinniśmy pojęciowo wiązać z dysfunkcją narządu słuchu?
Nie, to nie o to chodzi. To wiele badań, w tym nasze, akurat te nasze badania, które są częścią mojego doktoratu, bardzo jasno pokazały, że mizofonia nie jest związana z, na przykład z niedosłuchem. Inne badania też to pokazują, że to raczej nie chodzi o takie fizyczne uszkodzenia słuchu. Właściwie nie mamy żadnych powodów, żeby w ogóle tak twierdzić. Nie ma żadnych takich badań. Jak są już badania na ten temat, to pokazują totalny brak związku. Czyli mizofonia to nie jest uszkodzenie ucha, tylko to jest bardziej na takim centralnym poziomie, na poziomie neuronalnym, czy takim bardziej psychologicznym, tak, neuropsychologicznym, neurofizjologicznym.
Marto, jak wygląda życie z mizofonią?
Życie osób z mizofonią może być naprawdę bardzo różne. To też jest tak, że mizofonia czasem jest lżejsza, czasem silniejsza, czasem się nasila, czasem tak jakby jej nie było, potem znowu jest bardzo silna, więc to nawet u jednej osoby to bardzo różnie może wyglądać. Też no, ludzie się różnią, również osoby z mizofonią się różnią. Niektóre są bardziej wybuchowe, inne mniej wybuchowe, jedne bardziej otwarte, towarzyskie, inne mniej, no, tak jak każda inna osoba, prawda? Więc, więc to życie może naprawdę wyglądać bardzo różnie, ale no, generalnie w mizofonii o to chodzi, tak jak w każdym innym zaburzeniu, że wpływa znacznie na życie, czyli osoby z mizofonią nie mają takiej swobody w wyborze Czy to pracy, czy znajomych nawet, czy to mieszkania.
No i też rodzina, nie ukrywajmy, zwłaszcza że to się pojawia w okresie dziecięcym.
O tak, dobrze, że o tym mówisz, bo ja to przeskoczyłam. To, to jest bardzo trudna sytuacja. To jest trudna, bo ludzie też mają takie no, poczucie winy, że tak się zachowują, aby się nie chcieli tak zachowywać, że chcieliby zjeść z rodziną, ale nie są w stanie zjeść. Dlaczego tak tacy są, dlaczego, dlaczego muszą tak reagować, że nie chcieliby czuć tego, coś, co czują. To jest taki aspekt mizofonii, o którym się mało mówi, a jest ważny, bo raczej jak się mówi o mizofonii, bo to jest takie medialne, tak fajnie w gazecie napisać o tym, że ktoś krzesłem rzekomo rzuca, ale najczęściej tak mizofonia nie wygląda. W sensie u młodych ludzi rzeczywiście u dzieci, które mają trudność jeszcze z hamowaniem gdzieś tam reakcji, no to tak może wyglądać, no ale to jest związane z taką jeszcze niedojrzałością układu też nerwowego, z umiejętnością panowania nad własnymi emocjami. Ludzie z mizofonią nie chodzą i nie, <laughs> i nie rzucają krzesłami. Natomiast bardzo cierpią, najczęściej trzymają to w sobie, nie mówią, wstydzą się powiedzieć, chociaż no to bardzo zależy, bardzo zależy od osoby. Są osoby, które krzyczą, jasna sprawa. To naprawdę nie da się tak powiedzieć, ale, ale to nie jest tak, że to chodzi tylko o krzyczenie, o zwracanie uwagi, to też chodzi o taki wewnętrzny ból i takie poczucie właśnie, dlaczego ja to mam, dlaczego, dlaczego ja tak reaguję, nie chciałbym tak reagować, nie chciałabym tak reagować.
Co warto powiedzieć nam wszystkim na temat osób z mizofonią i co ty byś chciała powiedzieć właśnie osobom z mizofonią? Tak bezpośrednio.
Trudne zadanie. Osobom, które mają mizofonię, nie muszę tłumaczyć, że mizofonia jest prawdziwa, natomiast do osób, które nie mają mizofonii, do rodzin, do nauczycieli, do psychologów, którzy jeszcze nie do końca wierzą w to, do, no do przeciętnej osoby, na przykład, która nigdy o tym nie słyszała, to bardzo jasno chciałabym powiedzieć, że mamy bardzo dużo danych. To są dane, które trudno podważyć, że mizofonia istnieje, da się ją obiektywnie zmierzyć, powoduje istotne cierpienie, znaczne obniżenie jakości życia, że jest bardzo dużym problemem, że koniecznie trzeba to badać i koniecznie trzeba szukać pomocy. To nie jest coś, ktoś, co ktoś sobie wymyślił, coś, co ktoś sobie wybrał. Nad mizofonią trudno jest zapanować. To tyczy się w szczególności dzieci. Nie można mieć pretensji o to, że ktoś ma mizofonię. Tak samo jak nie mamy pretensji do kogoś, że jeździ na wózku, że nie może się poruszać, że nie jest w stanie, ma uszkodzony, nie wiem, kręgosłup. Tak nie możemy mieć pretensji do osoby, że ma mizofonię. Tak jak nie mamy pretensji do osób niewidomych, że są niewidome, bo sobie tego nie wybrały, tak nie możemy mieć pretensji do osób z mizofonią, że czują to, co czują, bo nikt sobie tego nie wybrał. I mizofonia jest tak samo prawdziwa, jak każde inne zaburzenie czy choroba.
To nie jest moda, to nie jest jakaś wymówka, prawda? To jest prawdziwe. To jest prawdziwe.
Nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. Naprawdę jest ogrom badań na ten temat. Nie mamy żadnych wątpliwości, że mizofonia istnieje. Wiemy o niej bardzo dużo.
To nie jest moda, <laughs> niestety.
Jak często może ta mizofonia występować? Wiemy o odsetkach wśród społeczeństwa. Ile to może być procent nas, mniej więcej?
Bardzo trudno to powiedzieć. Badania pokazują, że tak od trzech do dwudziestu procent. Jedne badania pokazały, że pięćdziesiąt procent, ale to już są absurdalne jakieś wyniki. To wszystko zależy od tego, kogo badamy i jak badamy i czym badamy, bo mizofonię niektórzy bardzo szeroko tak ujmują i niektórzy utożsamiają mizofonię tak bardziej z taką szeroką nadwrażliwością na dźwięki. Czy niektórzy mówiąc o mizofonii też takie subkliniczne objawy włączają jako objaw mizofonii, no to wtedy wiadomo, że te liczby, te procenty są znacznie wyższe. No ale no trudno powiedzieć. No, jak coś występuje w środowisku na poziomie dwudziestu procent, no to znaczy to jest jednak rozkład normalny, w sensie, że będzie te dwadzieścia procent społeczeństwa, które jest bardziej nadwrażliwe na dźwięki, ale w przypadku mizofonii, takiej klinicznej mizofonii, to my nie mówimy o takiej nadwrażliwości, że po prostu dwadzieścia procent społeczeństwa ma nadwrażliwość, tylko to raczej chodzi o... Znaczy nie raczej, to chodzi o poważne, o poważne dolegliwości, które utrudniają funkcjonowanie i to, to będą raczej niższe procenty, ale jakieś objawy mizofonii ma znacznie więcej osób, na przykład właśnie do dwudziestu procent może to dochodzić.
Dobrze, mamy jeszcze jeden wątek, który ja i moje A D H D oczywiście musimy tutaj poruszyć. Co wiemy dotychczas na temat korelacji, współwystępowania neuroróżnorodności, czyli właśnie bycia na spektrum autyzmu, z diagnozą A D H D, z obiema jednocześnie, bo oczywiście, znowu przypominam, obie naraz też można mieć. Jak to jest z tą neuroróżnorodnością i mizofonią?
Jeśli pytasz o współwystępowanie ze spektrum autyzmu, no to wiadomo, że osoba w spektrum autyzmu może mieć mizofonię, a osoba z mizofonią może być w spektrum autyzmu. Pewne, pewne aspekty mizofonii i spektrum autyzmu oczywiście się pokrywają, no bo w spektrum wiele osób, tam ponad pięćdziesiąt czy do siedemdziesięciu nawet procent ma nadwrażliwość słuchową, no a mizofonia jest rodzajem nadwrażliwości słuchowej, a to jest inny rodzaj nadwrażliwości słuchowej niż u większości osób w spektrum. Więc to nie jest to samo. Czyli osoba w spektrum może mieć mizofonię, ale raczej większość osób w spektrum ma inny rodzaj nadwrażliwości na dźwięki. Tak, tak z takich aspektów pokrywających się, no to badania pokazują, ale też logika, no jak mówimy o takich dwóch podobnych zaburzeniach, w sensie dwóch zaburzeniach, no to wiemy, że w mizofonii jest trudność u wielu osób i to wiele badań pokazuje, że jest trudność z regulacją emocji, no z emocjonalnością po prostu. I w spektrum autyzmu też to jest, no też to jest pogorszone, że jest duża trudność z regulacją emocji najczęściej, więc to jest obszar, który się łączy. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie społeczne, które jest no, w centrum spektrum autyzmu, te trudności, szeroko rozumiane trudności w szeroko rozumianym funkcjonowaniu społecznym, to jest, no, to jest takie centrum spektrum, natomiast w mizofonii to nie jest centrum, w mizofonii to jest konsekwencja.
Osoby z mizofonią tak podstawowo, z założenia mizofonii, nie mają trudności, nie wiem, z teorią umysłu czy z komunikacją międzyludzką. Te trudności, jeśli są, one są raczej konsekwencją mizofonii, a nie taką składową, stałą. Czyli jak ktoś ma trudności w funkcjonowaniu społecznym, to raczej z tego powodu, że no, pewne osoby triggerują, więc pojawiają się bardzo silne emocje, więc jasna sprawa, że wtedy ma trudność, nie wiem, w komunikacji, w pracy, w funkcjonowaniu w społeczeństwie. Ale to nie jest taki osiowy objaw mizofonii. Wiele osób z mizofonią świetnie funkcjonuje, jeśli nie większość, świetnie sobie radzi tak społecznie. To, to, to nie jest problem, który się pojawia tak, tak standardowo osób z mizofonią. Badania pokazują, że no nie, no raczej nie, jest bardzo, pewne aspekty się pokrywają, większość, większość nie. U nas w tych właśnie badaniach z dziećmi myśmy badali to na różne sposoby i nie ma związku. W naszych badaniach, tak samo jak w kilku innych, nie, nie ma związku między mizofonią a objawami spektrum autyzmu. Poza tymi właśnie nadwrażliwość sensoryczna i regulacja emocji, ale to też nie są istotne różnice. To są takie, że dochodzą gdzieś tam, tak niby się wydaje, że może coś być na rzeczy, ale nie, nie wychodzą różnice istotne.
Tak, a porównując y, tym razem do A D H D, do badań na temat A D H D, czy to jest jakiś dobry trop?
Są jedne, ba- jedne badania z Turcji, gdzie rzeczywiście było dużo A D H D u osób z mizofonią, natomiast wszelkie badania takie prowadzone w Stanach to tego nie potwierdzają. Nie przypominam sobie, a europejskie też, też nie było związku. Być może, to, to wiesz, to może z różnych przyczyn, to, to różne przyczyny mogą być tych różnic w badaniach, na pewno potrzeba więcej badań, ale jeśli szukałabym związku między mizofonią a czymś, na pewno nie byłoby to A D H D, na pewno nie.
No i liczę na to, że nauka właśnie zbada ten temat jak najlepiej w najbliższych latach. Więc teraz przejdźmy do tej części, gdzie opowiesz właśnie o tym, co się zadziało przez te ostatnie miesiące w twoim przypadku. Więc wróćmy do tego sierpnia, rozmawialiśmy na temat badania. Co konkretnie wtedy na tych dzieciach zostało zbadane? Jakie mamy z tego wyniki jak na razie? No i co dalej, że tak powiem, się potoczyło w twoim przypadku, no bo troszeczkę, że tak powiem, świata zobaczyłaś właśnie później.
Tak, z tymi badaniami to musiałam się bardzo spieszyć, żeby zdążyć, bo pod koniec sierpnia już wyjechałam na staż do Stanów, gdzie właśnie przez pół roku byłam w takim centrum, no świetnym centrum badania mizofonii, badania terapii mizofonii w Duke University. No, tak, było bardzo ciekawie, ale można jeszcze o tych badaniach powiem na dzieciach, które ro-, robiliśmy. Mamy bardzo dużo wyników. Jedne badania już wysłaliśmy do recenzji. One są, ja je udostępniłam, ten artykuł, to jest preprint, czyli taki artykuł jest już udostępniony, ale który jeszcze nie jest oficjalnie opublikowany, można sobie go wygooglować i sprawdzić.
Co ciekawe, nawet można skomentować, jak ktoś zobaczy błąd, to zachęcam, można czytać, znajdować błędy i mi o nich pisać, bo to jest właśnie ten moment, w którym to jeszcze nie jest ostateczna publikacja artykułu, więc jest ten artykuł, myśmy w nim znaleźli, co myśmy tam znaleźli? No znaleźliśmy przede wszystkim brak różnic między dziećmi z, z mizofonią i dziećmi bez żadnych nadwrażliwości na dźwięki w zakresie spektrum autyzmu. One się nie różniły. Te dzieci nie różniły się też, jeśli chodzi o występowanie A D H D, nie różniły się, jeśli chodzi o kompetencje emocjonalne i społeczne. Tylko to podkreślam, że to są takie badania wstępne, trzeba je powtórzyć, trzeba to sprawdzić w różny sposób. No, myśmy to robili takimi testami nie na zasadzie opinii, że ktoś się wypowiada, a moje dziecko jest takie i takie, tylko myśmy robili takie testy wykonaniowe, czyli dzieci musiały powiedzieć, co by zrobiły w takiej sytuacji, co trzeba zrobić w takiej sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj nie było też różnic. Z takich ciekawych rzeczy, no oczywiście o dzieci, już dzieci z mizofonią miały podwyższone nasilenie objawów depresji i lęku, istotnie wyższe miały nasilenie depresji i lęku niż ich rówieśnicy. To myślę, że jest taki ważny wynik. Częściej też miały O C D, częściej, częściej miały tiki, trochę częściej miały, ale wcale nie aż tak bardzo częściej. To myślę, że jest jeszcze ciekawe, że młodsze dzieci z mizofonią bardzo często ich rodzice raportowali, że one krzyczą, biją, czyli no, w reakcji na te dźwięki przejawiają agresję werbalną i fizyczną, natomiast już u nastolatków tego nie było, czyli nastolatki już nie używały agresji fizycznej w odpowiedzi na te dźwięki, ale było bardzo dużo samookaleczeń. pięćdziesiąt procent z tego co pamiętam nastolatków przyznało, że podczas słuchania tych dźwięków na przykład, nie wiem, drapie się, szczypie, przygryza wargi, robi sobie siniaki i tym podobne rzeczy. To jest takie, no, poważny wynik, bardzo martwiący, ale też wskazujący na to, że to, że czegoś nie widać, to nie znaczy, że tego nie ma. Bo jeśli dziecko czy osoba dorosła mówi, krzyczy, to tak naprawdę łatwo to zauważyć i łatwo pomóc. Ale jeśli nastolatek nie krzyczy i nie mówi, no to wtedy jest trudniej.
No ja tylko dodam, że wiem, jak to jest właśnie latami nie mówić nic na temat tego, że wtedy nieświadome A D H D i jego objawy no po prostu mi zaczęły rujnować życie, mówiąc wprost. Więc z innej perspektywy powiedzmy, że mogę to zrozumieć właśnie, naprawdę osobiście. Czy znalazły się jakieś tutaj różnice w porównaniu płci?
Bardzo różne są badania, szczerze mówiąc. Na początku tak myślano, że głównie kobiety, ale teraz jak robili badania na populacji, czyli no dobiera, specjalnie do, dobierane osoby względem tego, ile danych osób jest w społeczeństwie, no to nie wychodzą różnice. Jak się robi takie poważniejsze, mocniejsze badania, gdzie rzeczywiście nie ma takiego skrzywionego doboru do badań, no to nie ma różnic między kobietami i mężczyznami. Niestety bardzo trudno i bardzo dużo pieniędzy to kosztuje, żeby zrobić takie badania. Większość badań, większość badań polega na tym, że po prostu zapraszamy osoby jakieś do badań i je badamy. Na przykład te badania, które ja robiłam do doktoratu, no to zapraszaliśmy osoby badane i które się zgłosiły, to badaliśmy, jeśli spełniały kryteria oczywiście. No i tam większość to była kobiet u nas, siedemdziesiąt procent z tego co pamiętam osób w tej grupie mizofoników to były kobiety. No ale to nie jest dowód na to, że większość mizofoników to są kobiety, to jest dowód na to, że kobiety być może są bardziej chętne do brania udziału w badaniach.
No i właśnie co działo się w Stanach dalej i jak rozwój właśnie badania mizofonii wygląda już tak globalnie w science, takim globalnym w nauce.
No, mizofonię bada się cały czas, bardzo intensywnie, na całym świecie. Przez ostatnie dwa lata opublikowano więcej badań niż przez wszystkie wcześniejsze lata razem wzięte, więc wyobraź to sobie. Czyli naprawdę publikuje się bardzo dużo i już naprawdę bardzo dużo wiemy, jak wygląda globalnie. No generalnie jeśli mówimy o badaniach mizofonii, to cały czas mówimy o takich badaniach globalnych, światowych, no bo to się wszystko publikuje raczej po angielsku. Jak tam było? No i ja bardzo się cieszę, że miałam możliwość, okazję być tam, zobaczyć, jak oni to badają, jak wysokie mają standardy badań, jak też prowadzą terapię, bo oni prowadzą badania nad terapią, więc to, to były takie częste tematy na tematy os- osób, które przychodzą, w jaki sposób im pomóc, co zrobić. To było coś dla mnie super wartościowego, no bo też jestem psychologiem, psychoterapeutą, więc zajmuję się też tym w praktyce. No oni mają bardzo dużo badań, bardzo duże bazy danych mają, więc jest co liczyć. Trochę, trochę liczyliśmy, trochę pisaliśmy, napisaliśmy też taki rozdział do książki popularno-naukowej, nie wiem kiedy ona się ukaże, ale ma być chyba taka ogólnodostępna. No i przede wszystkim ten kontakt z innymi ludźmi, którzy robią podobne rzeczy, to jest takie odświeżające, to jest takie dające nowe perspektywy, otwierające nowe drzwi, że jest z kimś rozmawiać, kto może ma trochę inny pomysł na to, na co ja mam pomysł. Także serdecznie polecam uczyć się od innych. E, tak.
Powoli już zmierzając do brzegu tej rozmowy, tak jak zaczęłaś, no wkrótce mam nadzieję, że już spotkam się z panią doktor Martą Siepsiak, czego bardzo, bardzo tutaj serdecznie życzymy całą redakcją i naszym radiem.
Tak.
No to za jakie kolejne plany możemy trzymać kciuki i jak widzisz na razie swoją przyszłość najbliższą i czy to też będzie związane właśnie z mizofonią?
Ja ciągle o mizofonii wszędzie mówię, ale to nie jest tak, że ja jedyne co w życiu robię, to badam mizofonię. Robię też inne rzeczy, bo jestem właśnie psychologiem dziecięcym, nie tylko dziecięcym, dziecięcym, młodzieżowym, jestem psychoterapeutą, z dorosłymi też pracuję. Nie tylko nad mizofonią, właściwie głównie nie nad mizofonią.
Za co można trzymać kciuki, za to, żebym się obroniła niedługo, za tych kilka tygodni, żeby się udało. No i teraz czekam cały czas na grant, jeśli się uda dostać grant. Nie musi się wcale udać, może się udać albo się nie udać, to jest normalne, że się nie udaje, że trzeba próbować kilka razy, no ale złożyłam grant, czekam, jeśli się uda, no to zaczniemy niedługo badania nad, no można powiedzieć terapią, czy częścią terapii, takim elementem terapii mizofonii. Za to trzeba trzymać kciuki, tak? Poproszę.
Zakładam też, że możesz zachęcić inne osoby, które jeszcze studiują, do zainteresowania się tematem i może pójścia badawczo w tę stronę, no bo jak wyjaśniliśmy, zapotrzebowanie jest, prawda, na następne osoby, które się naukowo tym zajmą, prawda?
W mizofonii jest tak dużo obszarów do badania, że to jest naprawdę taki temat wdzięczny, chodliwy, ważny. Tak, i coraz więcej osób to bada. Coraz więcej osób nawet w Polsce to bada, więc to jest taki dobry znak.
Tak, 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 to dobry znak, rymując nawet. <laughs> Dobrze, gdzie znajdziemy więcej informacji na temat tego, co konkretnie robisz i czy możesz też ewentualnie do innych dodatkowych źródeł nas tutaj odesłać na koniec?
No, my mamy projekt Dźwięk, mamy stronę fanpage na Facebooku Projekt Dźwięk. On nie jest aktualizowany jakoś bardzo często, bo za bardzo na to czasu też nie mam. W tym momencie inne rzeczy są takie priorytetowe akurat, ale no jak coś tam, coś opublikujemy, coś wychodzi, to staram się coś tam napisać.
Jeszcze jakieś inne źródła? Marto?
So Quiet.
Tak, tak. Jest to strona internetowa so quiet kropka org i na tej stronie oprócz informacji o researchu można też znaleźć informację, jak można dostać dofinansowanie do swoich badań, więc to jest bardzo ciekawa informacja, którą rzeczywiście wspólnie polecamy.
To można znaleźć, tam są różne informacje. Jak ktoś szuka badań, to Google Scholar. Tam są wszystkie badania. Gdzie jeszcze? Nie wiem za bardzo, gdzie mam jeszcze odesłać. Po polsku to tak, to nie mam za bardzo gdzie odsyłać. Ale jak się po angielsku wpisze, to, to na pewno będzie dużo informacji.
Zapiszemy to po angielsku przez jakby P H, czyli miso P H onia, mizofonia przez P H. No i tutaj myślę, że te wyniki na przykład na Scholarze, jak właśnie teraz to widzę, na pewno wyjdą.
Mhm.
No i mam nadzieję, że tutaj twój już obroniony doktorat i wszystkie te plany na przyszłość wyjdą i tego szczerze tutaj jeszcze raz życzymy. No i mam nadzieję, że kiedy będziemy mogli mieć następne spotkanie, może z kimś innym już, który bada ten temat, mam nadzieję też w Polsce, no to sobie tego życzmy, prawda? Także tobie bardzo, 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 bardzo dziękuję za to, że udało nam się to spotkanie wygospodarować.
No.
No i liczę na to, że dzięki takiej godzinie spędzonej na temat, który naprawdę może pomóc ludziom w ich, w ich funkcjonowaniu, w zapobieganiu problemów z ich właśnie zdrowiem psychicznym też nieraz. To są tematy, które lubię najbardziej, które rzeczywiście mogą ludziom pomóc naprawdę, naprawdę mocno. Z nami była, no liczymy, że już tuż, tuż, tuż ale obecnie jeszcze doktorantka Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, Marta Siepsiak. Oby do usłyszenia na naszych wrocławskich falach Akademickiego Radia Luz, zwłaszcza na Synapsach. Dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Tak, i ja też równie mocno dziękuję za waszą obecność. Kolejny raz usłyszycie na Synapsach, tym razem genetycznie. Wiecie, dziewięćdziesiąt jeden i sześć F M jak zawsze na was czeka w sobotę od piętnastej naukowo. Z wami był przez ostatnią godzinę Paweł Chlastacz. Życzę wam udanego wieczoru. Do usłyszenia.